<clears throat> Czyli kolejne dizakcje. Jesteśmy w skateparku Marzeniu, który jest nieźle zatłoczony, ale absolutnie to nie jest dziwne. Gdzie jesteśmy?
Znaczy może nie na skateparku, bardziej na skateplazie. Jesteśmy na skateplazie Leszno, w Lesznie, w województwie wielkopolskim.
To jest jeden z braci, tak? Czy nie?
Tak, tak, tak. Ja, ja jestem ten starszy brat.
Czyli kto? Ten starszy brat. Ten, ten co był w Barcelonie?
Maciej Wieczorek.
Czy ten drugi?
Obydwaj byliśmy.
Wow, obydwaj byli.
My zawsze wszędzie razem.
I nagle pstryk, zobaczcie, mamy Barcelonę albo coś nawet lepszego w Polsce, w Lesznie.
Tak jest. Na dniach zostało oddane do użytku Leszczyńska Skate Plaza. To jest projekt, nad którym pracowaliśmy półtora roku. Ja jeszcze nie zdążyłem się do końca rozjechać, już sobie rozwaliłem nogę, ale popróbujemy jeszcze parę trików wsiądzie. Jest naprawdę dużo ludzi fajnie przyjeżdża. Jakieś takie talenty nie wiadomo skąd się nagle pokazują z okolicznych miejscowości. Jesteśmy w szoku, że w ogóle taki poziom jest deskorolki w Polsce.
Miejsce mistrz, bowl, troszeczkę na deskorolkę za płasko dla rowery super, a cała reszta marzenie, jak widać.
Zapraszamy, żeby...
Zapraszamy do oglądania i do jeżdżenia i do przyjeżdżania.
Tak jest. Tak jest. Wszyscy są mile widziani.
Tak jest. O.
Pozdrawiamy.
Wesołych świąt.
I woke from a coma summer. That's on you. I woke from a coma summer. Tell me it's true.
No, tutaj właśnie Mistrz Rzgowa się rozgrzewa.
Pucharu nie oddam.
<laughs> Pucharu nie odda, świeży Karlikowski. A żarty żartami, zobaczcie na park, chociaż mamy rybie oko. Na parku miliard osób, cała Polska, nie wiem, Warszawa, Poznań, Wrocław, Świdnica, Kalisz, Łódź, Dzikie Węże, Pabianice, nie zapominajmy. I inne, inne miasta też są.
Uran.
Naprawdę dzieje się historia, ostatni z ciepłych dni, dizakcje, enjoy, bla bla bla.
My August red wagon. I walk the aisle.